Zważywszy, żeśmy byli słabi, wy prawa stworzyliście, co ujarzmić nas pozwolą, my unieważniamy je oczywiście. Zważywszy, że już nie godzimy, nie godzimy się z niewolą.
Hipotecznego dokumentującego twoje prawo do gruntu, na którym wybudowano twoje mieszkanie, wcześniej lub później na pewno je stracisz.
Zważywszy, że wy wtedy nam, że wy wtedy nam grozicie.
Albo znajdzie się właściciel ziemi, na której stanął twój dom, albo miasto będzie zmuszone wycisnąć z ciebie ostatni grosz, by spłacić swoje długi wobec przedwojennych właścicieli gruntów w stolicy.
Ruch lokatorski wyznaczył sobie tutaj dzisiaj na rogu Chmielnej i Nowego Światu spotkanie. Zbudowaliśmy miasteczko wypędzonych lokatorów. To jest rodzaj ironii, który nawiązuje do faktu, że za fasadą każdej z tych pięknych kamienic, albo prawie każdej, zaczynają się tragedie polegające na tym, że nowi właściciele po reprywatyzacji narzucają bardzo wysokie czynsze po to, żeby się biednych, kwaterunkowych lokatorów pozbyć, a na ich miejsce wynająć tą przestrzeń ludziom zamożnym czy też firmom.
Zbieraj wszystkie informacje na temat swojego domu. Kto go wybudował, w którym roku. Przejrzyj dokładnie księgi wieczyste, zanim wybierzesz się do sądu hipotecznego, Aleja Solidarności pięćdziesiąt osiem, musisz ustalić ich sygnatury. Jeśli ich nie znasz, na placu Starynkiewicza muszą ci je podać. Masz prawo do wglądu w księgi wieczyste. Zaciśnij zęby i dokładnie przestudiuj ustawę o ochronie praw lokatorów. Proś znajomych o kontakty z innymi wypędzanymi z domów. Łączcie się w grupy. Razem szukajcie skutecznych metod obrony. Zachęcamy Państwa, aby organizować się w obronie dachu nad głową, organizować się w obronie swoich domów, swoich mieszkań.
W bogatych krajach, dużo bogatszych w Europie Zachodniej, budownictwo społeczne to często dwadzieścia, ponad dwadzieścia procent ogółu budownictwa. I nikt tam nie udaje, że każdego obywatela musi być stać na mieszkanie.
Mówimy nie zachowaniu kamieniczników, zachowaniu kamieniczników, przez których między innymi tutaj budujemy Centrum Wypędzanych Lokatorów. Wypędzanych dlatego, że nie mają pieniędzy na to, aby płacić sto złotych, siedemdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Dzisiaj problem z niemożliwością zapłacenia czynszu może dotyczyć każdego, każdego przeciętnego obywatela tego miasta, każdego, Ponieważ od lat miasto sprzedaje budynki komunalne, a buduje je tylko wtedy, kiedy zbliżają się wybory. I gdy w blasku fleszy zapowiada się, pani Gronkiewicz-Waltz zapowiada, że wybuduje kolejny jeden, dwa budynki komunalne, to jest to po prostu kpina. Jest to kpina z ludzi biednych, bo już obecnie reprywatyzacja, już obecnie zagrożenie eksmisją dotyka co najmniej osiemdziesiąt tysięcy warszawiaków.
Oczywiście, że można mniej jeść, ale nie można mniej mieszkać. I teraz ludzie, którzy się dowiadują, że ich kamienica ma właściciela, dowiadują się jednocześnie, że kamienica, która jest rzeczą, ma wadę, a tą wadą są ci ludzie. Otóż nie możemy się zgodzić na to, że człowiek jest wadą mieszkania. Widziałem takie ogłoszenie. Sprzedam kamienicę. Ludzie gratis. Ludzie gratis. I tyle właśnie są warci ci ludzie dla ustawodawcy, który umożliwił reprywatyzację, i dla włodarzy miasta. Dzisiaj człowiek się nie liczy. I tak długo człowiek nie będzie się liczył, jak długo nie połączymy sił. Codziennie do naszej kancelarii przybywają nowe osoby po pomoc. I to by było jeszcze mało. To by było może smutne, gdyby nie fakt, że zdecydowana większość ludzi, którym pomagamy, przystępuje do ruchu i pomaga innym. Ja chcę pokazać tutaj te panie. One same zostały obronione i w dwa dni później poszły blokować eksmisję innego lokatora. I w ten sposób musimy wygrać, bo jest nas więcej. Dziękuję bardzo.
Zważywszy, że jak nie będzie was, to, to dla nas będzie dosyć, to dla nas będzie dosyć, to dla nas będzie dosyć, to dla nas będzie dosyć.